Zdają częściej te kontenery, jakoś mam wrażenie. O, mocno.
Nie wiem, co tu jest.
Brodzik z tego jest, a to płyty. Więc remont był.
Remont był i to jest jakiś sporawy piec kaflowy był.
Łazienki i tych, o. Wow, jeszcze ktoś miał?
Bo kafle jeszcze są, widzisz?
Piec kaflowy, no. Ale może pojedyncze gdzieś z piwnicy jakieś się ostały.
Jakiś garnek tam jest.
Mhm, bo nie jest ich aż tak dużo. Chyba piwnica sprzątana, tu są te sprężyny na weki, widzisz?
No. A to tutaj?
W kobiet.
Jakaś lampa chyba.
O, okej.
A nie, to są, wiesz co? To są świeczniki chyba takie drewniane.
Świeczniki. O ja pierdziu.
Fajne, dobrze. Idealne jak pała, nie?
Mhm. To ciekawe, no, zabytkowe.
Bierzemy je. Bierzemy je. Zobaczymy. Mam torbę, weźmiemy je.
Mhm.
Zobacz, co jest u góry w tym.
Ło! To jest ten kuferek biżuteriowy, co nie?
No. Drugi jest tutaj.
Niestety bez biżuterii. Jeszcze jedno sprawdzę. Tamten też pewnie, co nie? Bez biżuterii.
Nie wiem, bo ja nie byłem w stanie zajrzeć.
Mhm. Fajny kuferek w sumie. Raczej wygląda w stanie przejrzanym. No.
Poczekaj, nie płacz mi. Poczekaj chwilę.
Czy wyglądają jak znicz olimpijski, co nie?
Tak, gdyby nie uchwyty, to tak by wyglądało.
Mhm. Ale ciekawe.
Nie wiem, czy mi tak wejdą wszystkie. Może ten jeden do góry wezmę tak.
O, okej.
Czekaj, może też wejdzie.
Okay. Dał radę.
A, weszły, dały radę. No.
A, o tej lampie mówisz, okej.
Tak, podobna już do tego, co było bez kabla. To nawet tego nie biorę. A to jest sezon chyba na takie lampy teraz, bo to już jest druga tego.
Mhm. No.
Postawić to już teraz się kurde wywali.
No to dobra, obróć ją po prostu. A to, bo tam jest krzywo może. Na ziemi. Tak, jest krzywo na tej.
Nie tykam, bo się wypityli.
No, i tak to nic tu ciekawego chyba nie ma.
No, możemy sobie pójść tu z dołu w ten sposób. Ło, otwarte jest.
Ło, szok.
Ale nic nie ma.
Jeszcze nigdy nie było otwarte.
Było kiedyś, co wtedy żeśmy ta dziewczyna nam coś dała, pamiętasz wtedy? To chyba tu było.
A to ten był? A.
O, fotele, meble kuchenne.
Standardowy zestaw. O, LEDowe pewnie po LEDowej lampce.
Standardowy zestaw. Tak.
Szuflady dość wysokie.
Buty, meble.
Niestety nic ciekawego. Liczyłem, że coś więcej będzie.
Ciekawego. Ja też.
O, ale materac.
Tam stoi tapczan, więc tam musiał być kontener.
A, tapczan. No może był kontener, no. Niestety nic ciekawego.
Jakiś worek po odkurzaczu.
Przemysłowym takim.
No. Wielkim takim jakimś, no.
McAllister. Jak tą kosiarkę mieliśmy.
Mhm. Nogi od mebli.
O, stary taboret. Nogi zostały.
Tak, od jakichś szafek.
Mebel wyszedł, nogi zostawił.
No. Garnek. A, nic nie widać, wiesz.
Mhm.
Przepraszam.
Ale tu jest gęsto wszystkiego.
No. Gęsto wszystkiego po prostu. Nie ma nic ciekawego.
Buty. A tu mebel.
A tu meble. I pudło. I ciuchy jakieś, buty jakieś. Nie wiem, co tu ktoś sprząta. Poduszki.
Mhm.
Walizka jakaś. No, nic ciekawego. Idziemy zobaczyć tutaj chyba już tylko, nie? Nie idziemy tam.
Mhm. Z tyłu coś. Nie, czysto.
Komuś pod oknem robią syf.
Tak. Co to jest? Kontenerek taki?
Nie, pufa bez przykrywki.
Pufa bez dekla.
No. Choinka chyba tam leży.
A to, no. Krzesło. W pufie już jakieś plastikowe śmieci.
Wszędzie leżą buty, szczerze powiedziawszy.
Mhm.
Nie?
No. Teraz znowu się zacznie wyrzucanie butów. Czekaj, co tam się wydawało.
Książka?
A, książka, tak.